Cześć, z tej strony Kaufland na 6 i w dzisiejszym odcinku matematyka dla klasy ósmej szkoły podstawowej, podręcznik GWO, matematyka z plusem. No i dzisiaj jeden temat z działu drugiego, z działu wyrażenia algebraiczne i równania. Dzisiaj przekształcenia algebraiczne, czyli krótkie przypomnienie. Chodzi po prostu o redukcję wyrazów podobnych, no i doprowadzenie do jak najprostszej postaci. Czyli jak mamy x kwadrat plus x minus 7x kwadrat minus 0,2x, no to podkreślamy sobie te same jednomiany, bo każda ta część, czyli x kwadrat to jest jeden jednomian, x to jest drugi jednomian, minus 7x kwadrat to jest kolejny jednomian i tak dalej. X kwadrat i szukamy też z kwadratem, no to podkreślamy kolejne i normalny x z normalnym x. I to liczymy x kwadrat minus 7x kwadrat, no to jest minus 6x kwadrat i x minus 0,2x to 0,8x. Dobra. Dalej, jak mamy znak przed nawiasem, no to jak mamy plus, to możemy po prostu zdjąć nawias i się nic nie stanie. Jak mamy minus, no to zmieniamy znak wszystkiego, co jest w tym nawiasie, czyli y minus 2x plus 3, nie? No i a jak mamy po prostu tu, to zawsze jest tu mnożenie. No i mnożymy wszystko przez wszystko, czyli 2x minus 6x kwadrat, nie? A tu tak samo, czyli to razy to, to razy to, i to razy to, i to razy to. Czyli AC, A razy C minus A razy D plus B razy C i minus B razy D, nie? No i jak mamy tak, mamy ułamek, to możemy albo skracać, albo zapisać tak jak tu, to zależy. No to tu najlepiej to tak rozbić, czyli 2a podzielone na 2 plus 3 drugie. No i tu możemy właśnie wtedy skrócić, czyli wychodzi a plus 3 drugie, nie? Tu przez 2 oczywiście skracamy. Tu najpierw sobie zapisujemy to w słupku, w sensie w ułamku. No i wychodzi nam x plus 10y podzielone na 5. I też możemy tu sobie to zapisać, czyli x podzielone na 5 plus 10y podzielone na 5, czyli x plus 2y wyjdzie, nie? X piątych plus 2y. No i tu tak samo podkreślamy sobie te same znaki, czyli 5 razy x kwadrat minus 9x kwadrat, no to minus 4x kwadrat, no i minus 3x plus 4x to jest x, no i po prostu plus 5, jak nie ma nic więcej.
Jak tu mamy znak zaś przed, to byśmy sobie mogli powiedzieć, o dobra, to sobie to zrobię minus x, minus 7 i będzie świetnie. No nie, bo mamy kolejny nawias, więc znaczy, że trzeba to wymnożyć. Więc tego x na razie zostawiamy, po prostu go przepiszemy na początku. No i liczymy tak jak zawsze, czyli będzie x kwadrat minus 3x plus 7x minus 21. No i najważniejsze, żeby to wszystko było w nawiasie, a przed tym nawiasem ten minusik. No i później po prostu tak jak zawsze zmieniamy znak, czyli minus x kwadrat plus 3x minus 21, nie? I wychodzi minus x kwadrat, no i tu to się tam zredukuje, czyli wychodzi minus x kwadrat minus 4 x plus 21, nie? No i tu mamy najcięższy przykład chyba z tego wszystkiego, czyli taki właśnie, kiedy mamy jeszcze jakby jedną cyfrę przed tym, no to tu można już to skracać. Jak to skrócimy przez to, co jest jakby w mianowniku, to wyjdzie nam, no tak jak tu, 1, więc nic nie ma, więc 2 razy x minus 7. No i tu minus wyjdzie nam przez minus 2 razy 3 minus x. No i po prostu trzeba to zapisać teraz tak. No to oczywiście w nawiasie, no i to obliczamy i wychodzi nam 4x minus 20, nie? Po prostu tu trzeba to tak zapisać. No jak się skróci, to i tak tak wychodzi. Więc no. No i ja tu ostatni taki normalny przykład, łatwiejszy od tego poprzedniego, po prostu skraca się i wychodzi nam x plus 2. No i jeszcze mogą być też przykłady słowne, czyli zapisz w postaci wyrażenia algebraicznego, czyli na przykład mamy a złotych i b groszy, ile to złotych, no to po prostu złotówki plus liczba groszy podzielone przez 100, bo jedna złotówka to 100 groszy, no bo możemy, nie wiem, mieć 500 groszy, no to 500 podzielone na 100 to wyjdzie 5, czyli a złotych plus b podzielone na 100. No i tak naprawdę to tyle z tego tematu, bo to zrobiliśmy też, to też zrobiliśmy i to też. To tyle z tego tematu. Jakieś ciężkie to nie jest, to jest bardziej powtórka z siódmej klasy. Ja Wam za dzisiaj bardzo dziękuję. Przypominam o zostawieniu subskrypcji, łapeczki w górę. No i co? Widzimy się w kolejnym filmie. Nara!